To nie jest romans z Patrycją Wojnarowską, ponieważ to było zupełne spotkanie wynikające z kontaktu z Krzysztofem Gorzkim Gorzkiewiczem, który był realizatorem filmu Skarlans, gdzie ja zupełnie przypadkowo, ponieważ przyjechali do mnie na konferencję prasową, która dotyczyła właśnie sprawy samobójstwa mężczyzny przy, że tak powiem, bardzo znaczącym udziale księdza. Wyniknęła sytuacja bardzo spontaniczna. To, że ja siedzę z kimś przy stole i piję kawę czy wino, czy to jest romans? Zadajmy sobie to pytanie.
Czy pan przejmuje się takimi doniesieniami albo
Nie, ja się nie przejmuję takimi doniesieniami i moja partnerka, pomimo to, że była bardzo mocno zdenerwowana i bardzo mocno to przeżyła, ja powiedziałem spokojnie, no, jeżeli, jeżeli faktycznie jest to tak obciążające dla ciebie, no to ja nie mogę być z kimkolwiek w stałym związku, tylko muszę być sam. I życie w związku jest niczym jazda pociągiem. Kiedyś się rozpoczyna i kiedyś się kończy. Niestety tak jest. Owszem, w moim życiu tych przedziałów było kilka, z których wysiadałem, ale uważam, że w tej chwili, powiedzmy, ten związek, w którym jestem, jest związkiem absolutnie stabilnym, jest związkiem, który ma pewnego rodzaju podłoże swobodnego, realnego funkcjonowania i Maja musi wiedzieć, i jej to wciąż i ciągle powtarzam, że to, co się dzieje wokół mnie, to nie zawsze musi być odbicie sytuacji, która w jakikolwiek sposób ma rodzić i budzić podejrzliwość.